Ostrzeżenie. Komiks zawiera straszne i niecenzuralne sceny, które mogą być nieodpowiednie dla danego odbiorcy. Może zawierać sceny krwawe i obrzydliwe. Daję ci chwilę, abyś to przemyślał. W porządku. W takim razie nic mi innego nie pozostaje, jak życzyć ci
Miłego oglądania.
Spadłam. Zleciałam z ponad trzystu metrów. Jednak wciąż żyję. Wygląda na to, że spadłam na poduszkę z liści i płatków oraz kupy błota. Gdzie jestem? Otaczająca mnie ciemność czyni trudnym zobaczenie czegoś poza kołem z maków. W każdym razie są one tak żywe jak ja. Szczególnie ten jeden.
Nie, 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 czekaj. Proszę, bądź cicho. Cii. Spójrz, nawet nie jestem w stanie cię zranić, widzisz? Howdy. Patrzysz na mnie, jakbyś była tu przez pomyłkę. Kolejny człowiek, co? Wpadłeś przez przypadek? Ach, ale mi niespodzianka. Przypuszczam, że czyni ci to niezdarną i głupią osobą. Nie, że jestem wredny czy coś.
Wyczułam nutkę dziecięcego sarkazmu, jednakowoż wydaje się on dość przyjazny.
<laughs> Jestem Flowey, kwiatek Flowey.
Podaje mi liść niczym rękę. Uścisnąć jego dłoń.
Hmm, uznaj mnie za swojego najlepszego przyjaciela tutaj na dole. Zważywszy, że tutaj na dole...
Pożera się zostaje pożarty.
Oż kurde, wyglądasz jak najsmutniejszy człowiek na świecie. Dobra, dobra, nie płacz, nie chciałem cię wystraszyć. Lecz teraz... Więc włóż mnie do swojej kieszeni. Może razem uda nam się stąd wydostać. Chyba widzisz, że oboje nie chcemy tu być. Co ty myślisz, przyjacielu? O, wyglądasz całkiem słodko, kiedy się uśmiechasz.
Bez ostrzeżenia Flowey stanął w płomieniach. Jego krzyki przeszyły powietrze. Błysk światła, a następnie Nic nie pozostało. W ciemności ręce wyciągnięte w moją stronę. Siedzę bez ruchu, gdy one chwytają moją szyję. Moje dziecko. Otwieram oczy. Cóż za okropna kreatura tortuje tak biedną, niewinną istotę. Wszystko w porządku, moja droga. Jesteś już bezpieczna. Och, och, proszę, nie płacz. Ten życzliwy potwór nie wydaje się być świadomy, co właśnie zrobił. A następnie ona okazała się być życzliwa. Ach, teraz lepiej. Chodź za mną, muszę wziąć cię do domu i zrobić ci coś do jedzenia. Proszę bardzo, cynamonowo-karmelowe ciasto. Nie mogę cię odprawić z pustym brzuchem. Och, po prostu spójrz, jaka urocza jesteś. Twoi rodzice są szczęściarzami, mając tak drogą, malutką istotkę. Cieszę się, że znalazłam tą kokardkę. To był prezent od innego dziecka, które odeszło ostatnio. Niestety nie była ona zbyt dobrze wychowana. Mały bezczel. Jestem pewna, że zrozumiałaby. Ale wierzę, że ludzie mogą w czasem się zmienić. Czyż nie? Zgadzam się z przyjazną kozią mamą. Wydaje się być zadowolona. Ach, jesteś dobrze wychowaną małą dziewczynką. Co za ulga. Widzisz, zajmowałam się wieloma małymi dziećmi w ciągu ostatnich paru lat. Oczywiście odesłałam je do domu, gdy były gotowe. To niebezpieczne. Przyjemna rozmowa z nią w połączeniu z pysznym karmelem napełnia me serce radością. Myślę, że ciężko będzie pozwolić ci odejść. <laughs> Głęboki wdech, dziecko. Bardzo przepraszam. Zapomniałam, jak potworze jedzenie może działać na ludzi. Już, już. Och, kochanie, nie mogę pozwolić ci wracać do domu w takim stanie. Będziesz tu odpoczywać, dopóki nie odzyskasz sił. Leż spokojnie, dziecko. Muszę przynieść trochę lekarstw dla ciebie z ogrodu. Oddaliła się. Szybko odzyskuję siły i sięgam pod łóżko. Świetnie. Wchodzę pod materac, grzebię w zimnej ciemności łóżka. I jest dokładnie tam, gdzie go zostawiłam. Miałam szczęście ukrywając to, gdy nie patrzyła. Podobnie jak miałam szczęście zgarniając Flowey'a, zanim mogła to zauważyć. I pewnie nawet w miejscu jak to, będę mieć dosyć szczęścia, by łatwo znaleźć lekarstwo.
Zerkam zza drzwi. Toriel nadal szpela na zewnątrz. Czas się rozejrzeć. Przeszukuję jej regał z książkami, jej fotel, jej kuchnię. Lodówki nie da się otworzyć. Woda nie leci. Kredensy są zablokowane. Piekarnik jest pusty. Przeszukałam wszystko, ale nie pozostało tu nic, co mogłabym zrobić. Kwiat jest martwy, a ja uwięziona. Pokój zawirował mi pod stopami, mdłości powróciły, sprawiając, że zwymiotowałam na kafelkową podłogę. Chwila, moment. Co to jest? Teren czysty. Łapię palcami przytwierdzony pierścień i delikatnie ciągnę. Ku mojej uldze kafelek daje się podnieść. Sięgam do środka. Co to jest? Znajduję mały flakonik, wypełniony płynem w kolorze chłodnego błękitu. Szkło jest delikatne i gładkie. Czuję, że to jest cenny przedmiot. To musi być to. Wracam do pokoju. Wlewam płyn do doniczki i czekam. Nic się
Wow, nie wierzę. Ty naprawdę mnie uratowałaś. Więc... Co przegapiłem?